Tak, więc witam was wszystkich w drugiej części mojej serii Serious Sam.
Looks like I missed the party.
Tak więc dzisiaj gramy w Gniazdo Pająków. Jest to następna część i więc no życzymy miłego oglądania. Postaram się może znaleźć jakieś sekrety tym razem, bo ostatnio nam się nie udało. Chyba jeden znaleźliśmy.
Sam, I raised Stein. He's up on the second floor. Sounds like he found the hieroglyphs he was looking for and got his photos.
Już grałem trochę w ten poziom,
He's refusing to upload the photos remotely. Says we'll get the photos when we get him.
ale nie przeszedłem całego.
Tell little Nellie to sit tight. Daddy's on the way.
Roger that.
Tu wyszedłem stąd i tam do takiej dużej sali doszedłem, dalej już grałem, nie chciało mi się. Zostawiłem coś na nagranie. O, już nareszcie światłość. A więc co się stanie? Za chwilę coś będzie. Po pierwsze zapis, po drugie... Co to? Ło! Kurczę. Denerwował mnie tak ten... Nie wiem, co to było. Okej. Bez straty życia. Haha, zniszczyłem to. Ale zauważyłem, że jedna z najlepszych broni jednak jest ten młot. Wymiata się nim.
Da-da-da, da-da-da, da-da-da-da-da-da-da.
Tu we mnie... No, coś tu jest na górze. Okej, zrzucone. Niestety mam tylko już dwa pancerza, to mało. Może nie starczyć do końca, ale... Dobra, trochę czas trochę przyspieszyć, bo... Ostatni odcinek był strasznie długi. Kur... Kurde, ale strzelają we mnie te gunwa małe.
Przeładuję. Tatuś. O, nie trafiło mnie. A zapomniałem wam powiedzieć, to jest też poziom brutalny, tak jak poprzedni odcinek. Okej, idziemy teraz. Już dziesięć pancerza to już dużo więcej. Co to było? Z góry znowu coś? Te na górze są takie jakieś mniejsze, małe, takie dziwne. Może to i dzieci. O. Zabiłem go już. Tu jest jeszcze jeden. E, łatwo poszło. Jeszcze jeden, no. Ale o ile się nie mylę, jak jest czerwony wskaźnik, to znaczy, że mają mało życia. Więc nie ma. Shut up. Nie lubię ich, są trochę straszni. Ich drą te ryje. O.
Frajer mały, przestraszył mnie. Ale to tylko dla tych dwóch mopków by było? Kurw. Fuck! Ja pierd... Zabiło mnie takie szmaciary małe. I wszystko wyzdychało. Przez to gunwo mi przeszkodziło na początku. Kurw. Małe, a wredne to gunwo? O. Skurczysyn. Kurw! Szmaty jedne zabijają mnie cały czas. Dobra, koniec. Chyba wybiorę mojego ulubieńca i... Muszę tylko to... O, gunwo zabić. Tu jest ważne, żeby życia nie stracić. Mój ulubieniec. Dwa hity już nie ma. Gdzie drugi? A nie, od razu... Aha, po jednym hicie i... Po prostu dwa zdechły już. Proste. Mało brutalny. Ten sposób. Kurde, coś znowu tu pluje. Idzie. Dziadostwo. Nie lubię pająków, to dlatego muszę ich pozabijać.
Zdechło. O, a. Syriusz widzę, że się bardzo przeraził. Proszę was o to, żeby jak oglądacie filmik, żebyście pisali mi w komentarzach, czy chcecie dalej, czy mam robić tę serię Syriusza Sama, czy mam bardziej się skupić na przechodzeniu, żeby przejść, czy odkrywaniu tajemnic. Bo kilka tajemnic już znalazłem, jak grałem sam. Także nawet w pierwszym rozdziale, tylko że tam po prostu dużo czasu by to zajęło, a już widziałem, ile czasu zajęło samo, no, samo nagrywanie bez tych, bez tych tajemnic, więc... A ciekawe, jak on trzyma tą latarkę, skoro trzyma młot i to w dwóch rękach. O, tu coś zaraz będzie złego. Słyszę telefon. No. To to? Nie. To nie telefon. Dobra. Szukamy dalej. Oj, oj, oj. Dobra, macie scenkę, oglądajcie.
Professor, you've got to get us that data.
Quinn, it's me. Stein didn't make it.
Shit. Did you find his phone?
You mean the phone you just called?
Uh, right. It should have pictures of hieroglyphs that haven't been deciphered on there. You've got to upload those to us right now. Then you can head to the emergency extraction point.
Copy that.
Czy masz mój telefon? No, przecież dzwonisz do niego. Tragedia. Ale dużo tych kokonów, dobra, to z nimi to ja nie walczę.
Hammer time!
Jak jest mało miejsca, to najlepsze jest to. Chciałbym jakiś karabin mieć, mieć, to by było bardzo pomocne. O, maksymalne zdrowie, chyba pierwszy raz.
Biegnie. Jeszcze jedna. Okej. Nie będę zabijał wszystkiego, ponieważ godziny, odcinek by znowu trwał prawie godzinę. Komu by się chciało oglądać godzinę, to aż. Myślałem, że to ktoś coś mówił, już się przestraszyłem. Znowu to. Coś innego. <gasps> Strzelba! Zaraz ją zobaczę. Nie, mało amunicji. Pod koniec odcinka może trochę postrzelam, żeby pokazać, jak ona działa. Co? Głupie te stwory? E. Z młotem jestem kozak. Wszystko pod hita mam. Czemu to zawsze tak z zakątków mi wyskakuje? Czemu to jak, tak jak Syriusz nie idzie sam z młotem na cały świat? Pająki. A, tylko te małe. Jeszcze jeden. Jeszcze co najmniej jeden. O kurde, nie widziałem go, jak on się tu... Jeszcze jeden. Może jeszcze z sześć niech przybiegnie? No. Tracę życie. Jocie! Tu gdzieś apteczki musiałem pozostawiać. dwadzieścia pięć, duża apteczka. O, jeszcze to i... O, czterdzieści dwa zdrowia, dobrze.
Nie wiem zupełnie, gdzie idę, ale może idę dobrze. Kurde, przydałaby się kamizelka. Zgubiłem się. Tu jest tak ciemno, że zupełnie nie wiem, gdzie iść, noż. O, może będę szedł tak, jak to pokazuje. Te strzałki. O. Oho. No dawaj, dawaj, biegnij do mnie. Znowu strzel ze strzelbami ci. Tu nic. Cwaniaki, bo oni mają dużo amunicji, a ja mam mało. Dobrze, że mi się gra nie zacięła w momencie, gdy do mnie strzelił. Kurde. Dobra, tu coś mu wypadło chyba. O, tam jest. On przeżył strzał w głowę.
Dużo pancerza, nie wiem, czy to jest za to, że... To jest następne coś. Jeszcze jakaś walka będzie z nimi chyba. Idzie do mnie, idzie! Szwagier. No muszę tym ich zabijać, no bo tragedia jest z tą strzelbą. Trochę amunicji dostałem. Dobrze, że w pistolecie jest nieograniczona ilość. Gdzie? Trochę mi mniej dowalił tym, że tam się schował. Trochę albo bardzo. Kur... Dla nich jak oni są ze strzelbą, to jak... Tak jak strzelam, to jak z maszynowego dla nich. Tu będę stał i... Ja bym chciał granat, bym rzucił. Albo nie, chciałbym strzelbę, bo chciałem... Łoty. Ale dostaję plomby od nich. A naprzeciwko stoi.
O, jest jeszcze jeden. Dwóch! Strzelił. Kryjówkę znaleźli, za kartony weszli. Tam, dobra. Okej. Tam cały czas mi się wydawało, że ktoś stał. To małe gówno. Nienawidzę tego. Kurde. Tak się skupiam na grze, że zapominam mówić. Dobra. Gdzieś tu ktoś strzela, tylko nie widzę gdzie. Toś taś kici kici. Jest. Niech wystrzeli. Jak nie chce, to ja wystrzelę. O, jeszcze miałem się was zapytać, czy chcecie, aby na moim kanale, czy, czy chcecie, żebym nagrał dla was jakieś strzelanki typu C S, C S G O. Dobrze, pancerz zawsze się przyda. Przyładuję. Zapiszę. I idziemy. Czemu tutaj? Może tu gdzieś się da wbić. Nie da. Dziwny zapis dostałem. Co to jest? Ale się drze.
Ale... Przecież ze strzelby będzie. Jest potężny.
Czemu nie mam
Czemu nie mam karabinu? <gasps> Może jego matka będzie moim karabinem? Gdzie masz połowę życia? Co? Gdzie masz połowę życia, chłopie? Już trochę pancerza mi zeszło. E, zabiłem cieniasa. Co wyparował ja? Już myślałem. Może o, może młotem też by po... Może młotem by poszedł pod hita. Tego się już nie dowiem. Znaczy dowiem się, przyjdę tu jeszcze raz. O, koniec, dobra. Więc tak. Sekrety znaleźliśmy jakieś dwa. Nasz wynik to czterdzieści dwa tysiące sto. Zabójstwa dziewięćdziesiąt sześć na sto pięćdziesiąt siedem, sekrety dwa na dziewięć, zapisy szesnaście na szesnaście, łączny czas gry dwadzieścia jeden minut, szacowany czas piętnaście, premia za każdą sekundę jeden, premia za czas minus trzysta dziewięćdziesiąt sześć, poziom trudności poważny, razy pięćdziesiąt jeden, łączna ilość punktów dwa jeden sześć dwa dziewięć, czyli dwa miliony sto dwadzieścia sześć tysięcy dziewięćset cztery. Mój rekord, ostatni mój wynik, czyli był gorszy, więc z wami pobiłem nowy rekord. Więc żegnam was, cześć. I jeżeli też gracie w Seriousa Sama, napiszcie mi w komentarzach, jaki wy mieliście wynik w pierwszym i w drugim. Także nara, żegnam, cześć.